Dzień dobry.
Witam. Czemu ty, czemu ty wyglądasz tak samo jak ja? Ty! Typa. My tak samo wyglądamy. Okej.
<laughs>
Okay. Ła. Spiranku. Z nami będzie jeszcze kolejny pan. Y, Marek. Zaginął w akcji. Się już nigdy nie... Witam was na live'ie, widzowie. Dobra, słuchajcie. <laughs> Nie wiem, czemu mówię to, nikogo jeszcze nie ma na live'ie, więc pominiemy to. Ej, dobra, słuchajcie. Będziemy musieli się na tym wzgórzu to usiedlić. Więc ja tworzę bazę. Bo mam genialny plan. Nie,
No nie, no sowy mnie gonią, mrówki! Oskar, pomóż mi, proszę.
nie wiem, gdzie jesteś.
To pomóż mi.
Nikt cię nie goni.
Goniło, ale biegną, biegną. Chodź na skały, mówię, uciekaj.
O kurde! Nie, ja uciekam. W krzaki.
One latają?
Ta, one latają.
Ja bym chciał uciekać, ale... No ale od nich się nie da uciec.
Kurde. Widzowie, widzicie? Mrówki nas chcą zabić. Mruwacze.
Ła, prawie dostałem ogonem. One mnie nadal gonią.
Mruwacze, dupacze.
O kupa.
Witam pierwszego widza. Ze mną jest Oliwier. Kurde, mrówki!
Dzień dobry.
Mrówki, mrówki, mrówki! Mrówki! Aha, pięćdziesiąty czwarty. Ej, nie bierzcie mojego lutu. Ej, możecie je odgonić.
Nie mogę, one mnie nadal gonią.
Ej, dobra, to dobrze.
Gonią.
Odgonię. Eee, no nie wierzę.
Dobra, już nie ma ich tutaj.
Ze mną jest Oliwier, Marek i oczywiście ja.
Siemaneczko.
Czyli e, razem mówiąc e, mistrze, czyli takie, no nie jesteśmy mistrzami w sumie, tylko bardziej słabyszami, ale pominiemy to. <laughs> Nikt się nie pytał.
Ła, żołądek mnie boli.
Dobra, zobaczmy, co to jest. piętnasty level. piętnasty level. piętnasty level. piętnasty level.
Jak się to odblokowuje? Aha.
Będę miał czwarty.
Co?
Piąty jednak. <laughs> Kurde, ja muszę znaleźć moje luty. Yy, ja na razie mam wszystko gdzieś, ja muszę zdobyć mój lut. <laughs> Kurde, no co za głupie mrówy. Czy to jest tu? Tak, to jest tu.
O, pierwszy komentarz. Więc go przeczytamy. Siema ziomy. No to witam. Serdecznie.
Tak napisał?
Tak.
Oskar, nie biegnij, bo mnie tepa.
<gasps> Jesteśmy bogaci! Odkryliśmy górę złota.
Oskar, możesz się cofnąć?
Nie mogę.
No, musisz.
No nie mogę.
No ale mnie tepa i ja nie mogę przejść.
<laughs> No niestety, bo ja muszę sobie zdobyć yy, lód. Okej, drugi komentarz. Aha, <laughs> chyba. Kto to jest? G G. Kurczę, ja nie, ja nie wiem. E, to nie są pająki, to są runy.
Co?
No to są runy, tak się to nazywa. Ja zawsze sobie ulepszam wagę.
Ej, a jak się włączało ten crafting, co się kupowało, że... O, dobra, już.
Kurde, co jest? Czekaj, czy to działa tak? Kurde, nie wiem, czy to działa jak tutaj jak na Genesis. Chyba nie. No.
No.
No ja nie mogę, bo ja kurde miałem już zbroję. Potrzebne.
Jagodami też chyba, tak?
Ja go dam. Kto się bije? Ej, bo my w ogóle nie jesteśmy w swoim tribie. Weźmy, współpracujmy. Dobra. Ej, nie, nie rób tego, nie rób tego. Nie! Musimy go zarąbać. Co to jest? <laughs> No, bo mnie za trzydzieści bije! Kurde, przytrzymaj kółko i pasyw. No. E, dobra, to ty, Marek, dołącz do mojego tego tribu. Marek, dołącz do mojego tribu. No przytrzymaj na mnie.
No to weź tego Dodo, bo on mnie zaraz zabije.
Nie, no. Nie, ja go zabiję, ja zabiję. Nie, Marek, po co ty go swoiłeś? I teraz Oliwier, dołączaj. Dobra, nie. Oliwier chyba nie chce, więc... E, czekaj, Marek, musimy go niestety zarąbać. Wiesz czemu? No bo potrzebujemy mięso, o co?
Pomocy.
A ty w ogóle Marek, a, a ty w ogóle Marek dołączysz ten?
Pomocy, pszczoły mnie biją. Pomocy.
Nie, nie dołączyłeś. No i teraz sobie... O kurde, ważki! Nie. Czy...
Nie.
No ważki! Nie, dobra, na razie nie zbierajcie nic, żadnego expa. Zaraz, nie no, nie możemy, nie możemy teraz przeczytać tego w komentarzu. Ale ja nie wiem, Oliwier w ogóle zwiał. A, ważki. Ej, dobra, chodź za mną. No nie wiem. Czek... To jest, to jest taka jedna rzecz, ale nie wiem, czy mogę wam o niej powiedzieć, bo ona jest takim jakby trochę tajemnicą. Faktycznie umarłeś? <laughs> No ja, ja mam złamaną kość, więc raczej daleko nie zajdę. Ej, Oliwier, który masz level?
Ja mam siódmy. No to ja sobie wybieram, wybieram rzeczy.
No ja nie...
No.
Nie, dobra, to nieważne, że Oliwier będzie miał większy. Ja mam jeden plan, jak wiecie, metalowe rzeczy.
Uff.
I wiecie, jak się szuka metalowych rzeczy? Nie gadaj... Nie gadaj, że to była mewa. Kompi. Czekaj, czekaj, jeśli ja to znalazłem,
Nie, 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 uciekaj. Pomocy, Oskar.
a ja was tepa?
Czemu mnie to goni?
Proszę, proszę. Ej, Oliwiera nie tepa, czyli to działa. Nie, kompi, proszę cię. Marek, pomóż mi. Jesteśmy blisko tego. Jesteśmy blisko, Marek, tego. Proszę, pomóż mi. Takiej jednej rzeczy. No co ty mówisz? O, jednak tepo go.
Przebieg czy go tepło?
Kurde, mnie wszystko gryzie.
Ej, dobra, nie, nie, ej, nie zbierajcie na razie expa. Nic.
Czemu nie?
Eee, bo nie teraz na razie. A! <laughs> Zginąłem z zimna. No. Mhm. Bo ja spadłem z wysokości, miałem złamaną kość.
Ja nie wiem, ja już mam stworzoną zbroję prawie nawet.
No bo ty nic nie robisz. Ani nam nie pomożesz. Więc po co? Ja tam nie wiem. Jakbyś nam Oliwier, jakbyś Oliwier nam zaczął pomagać.
Ale Jezus Maria, ja pomagam.
No ja nie wierzę, Dimo.
Ja mam złamaną kość, ja ci nie pomogę.
Przepraszam, na live'ie musimy zrobić małą przerwę. Właśnie wychodzę teraz do menu, musimy małą przerwę zrobić techniczną.
Co się stało?
Zaraz będzie kontynuacja.